Żyjemy w czasach, w których wszystkie ze światowych mocarstw interesują się podbojem Księżyca oraz Marsa. Mowa tu zarówno o stworzeniu baz wojskowych, jak i stałej obecności ludzi na Marsie i innych planetach. Należy tu jednak zadać pytanie, czy ludzie, którzy żyliby przez długi czas na powierzchni Marsa, w dalszym ciągu mogliby być klasyfikowani jako Homo sapiens? Odpowiedzi na to pytanie poszukiwali eksperci z USA, którzy jeszcze w 2017 roku zaczęli badać, jak zmienią się ludzie, którzy przez długi czas mieszkaliby na powierzchni Marsa. Badacze z University Rice w Houston uważali, że ze względu na unikalne środowisko czerwonej planety w organizmie człowieka nastąpią mutacje, z powodu których powstanie zupełnie nowy gatunek ludzi. Oczywiście koloniści nie staną się mutantami natychmiastowo. Mowa tu o naprawdę długofalowych zmianach, a według specjalistów proces ten będzie trwał co najmniej 6000 lat od momentu, gdy ludzkość ustanowi stałe kolonie na Marsie. Drastyczne zmiany w ludzkim ciele wywoła chociażby promieniowanie, które na Marsie jest kilkukrotnie wyższe niż na Ziemi. Zdaniem naukowców, jednym ze sposobów, aby temu przeciwdziałać, miałoby być spożywanie większej ilości karotenoidów, co bezpośrednio odbije się na ich kolorze skóry, czyniąc ją bardziej pomarańczową. Karotenoidy, takie jak choćby beta-karoten czy likopen, są bardzo skutecznymi przeciwutleniaczami i mogą się okazać niezbędne dla przyszłych kolonistów. Znacząco zwiększą one odporność ludzi żyjących na Marsie na promieniowanie UV, co jednak nie jest jedynym problemem w życiu na Marsie. Swoje piętno na ludziach odbije również znacznie niższa grawitacja. Z jej powodu kości ludzi staną się słabsze i bardziej łamliwe, co zapewne będzie wymagało dodatkowej suplementacji wapnia. Olbrzymim problemem jest też różnica w składzie atmosfery, ponieważ podczas gdy ziemska składa się w 78% z azotu, marsjańska to w 95% dwutlenek węgla. Kolonizacja Marsa musi również przebiegać w bardzo konkretnych obszarach, ponieważ rozkład temperatur na Ziemi i Marsie również bardzo się od siebie różni. Ziemski biegun osiąga temperatury rzędu minus 60 stopni Celsjusza, a marsjański nawet do minus 125 stopni Celsjusza. Na tą chwilę naukowcy nie są w stanie określić niczego więcej, ponieważ ilość danych jest zwyczajnie niewystarczająca. Wystarczy zauważyć, że badanie, o którym mowa, pochodziło z 2017 roku i mówiło o długofalowych skutkach życia na Marsie.
Natomiast nowe obliczenia z 2021 roku sugerują, że załogowa misja na Czerwoną Planetę nie mogłaby trwać dłużej niż 4 lata. Powodem takiego stanu rzeczy jest oczywiście promieniowanie. Zabezpieczenie kolonizatorów podczas lotu na Marsa wymagałoby grubej osłony, a im grubsza osłona, tym większa masa. Natomiast im cięższy statek kosmiczny, tym większe problemy z wysłaniem go na ziemską orbitę, a co dopiero powierzchnię Marsa. Z drugiej strony, jeśli długotrwała obecność człowieka na tej planecie nie będzie możliwa, to znaczy, że pojawi się konieczność regularnej wymiany kolonizatorów, a to mogłoby doprowadzić do zupełnie innych zmian w ciele człowieka.